Dzień dobry, witam serdecznie. Drodzy Państwo, jesteśmy po międzynarodowej konferencji z udziałem ministrów zajmujących się uchodźcami wojennymi z Ukrainy. Pan minister Paweł Szefernaker brał udział w tej konferencji, zainaugurował ją minister Mariusz Kamiński. I pana ministra poprosimy o odniesienie się do dzisiejszej konferencji, do tego, co zostało na niej zapowiedziane, jakie były relacje przedstawione przez ministrów poszczególnych państw. Panie ministrze, zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo, na zaproszenie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dziś do Warszawy przybyli przedstawiciele innych rządów 12 państw, wiceministrowie spraw wewnętrznych i administracji, którzy w tych państwach odpowiadają za kwestie związane z uchodźcami wojennymi z Ukrainy. Na nasze zaproszenie odpowiedziały przede wszystkim państwa graniczące z Ukrainą. To dla nas wszystkich niezwykle ważne nowe doświadczenie. Byli przedstawiciele Bułgarii, Mołdawii, Rumunii, Słowacji i Węgier, czyli państw, które graniczą z Ukrainą. Zaprosiliśmy także państwa, które oferują pomoc uchodźcom i do których uchodźcy docierają. To przede wszystkim te państwa, które taką największą pomoc oferują: Wielka Brytania, Austria, Czechy i Niemcy, a także byli z nami przedstawiciele Litwy, Łotwy i Estonii, państw bałtyckich zainteresowanych kwestią bezpieczeństwa w tej części Europy, jak również kwestią także związaną z uchodźcami wojennymi z Ukrainy. Szanowni Państwo, było to pierwsze tego typu spotkanie. My od paru tygodni jesteśmy w kontaktach bilateralnych z przedstawicielami tych państw, które są najbardziej zaangażowane w pomoc uchodźcom. Dziś tak naprawdę pierwszy raz odbyło się takie spotkanie w tym składzie, pierwsze forum ministrów do spraw uchodźców. Wspólnie doszliśmy do wniosku, że potrzebny jest model działań wspólny dla wszystkich państw dotyczący sytuacji napływu uchodźców wojennych z Ukrainy. Jesteśmy w tej chwili na takim etapie, że ta pomoc humanitarna, doraźna, pomoc związana z pomocą taką przy granicy już jest za nami w związku z tą pierwszą falą uchodźców, którzy przybyli do naszych państw. W tej chwili przed naszymi państwami stoją duże wyzwania związane z pomocą systemową.
To kwestia opieki nad dziećmi, nad tymi dziećmi, które dotarły do naszych państw z opiekunami, ale także nad tymi dziećmi, które dotarły do naszych państw bez opiekunów. To kwestia także kursów językowych w danym państwie, tak żeby adaptacja obywateli Ukrainy była dużo lepsza. To także kwestia, z którą wszystkie państwa mają dziś duży problem, to znaczy relokacja z dużych miast do mniejszych ośrodków. Dużo czasu poświęciliśmy temu tematowi. Również ustaliliśmy, że po dzisiejszej konferencji będziemy wymieniać się dobrymi doświadczeniami związanymi także z tą kwestią, ponieważ jak wiemy, wielu uchodźców z Ukrainy, kobiety z dziećmi chcą pozostać w dużych miastach. My musimy się przygotować na to, że jeżeli ta agresja będzie dłużej trwała i ich pobyt w Polsce będzie dłużej trwał, to oferta mniejszych miast musi być taka, aby ci uchodźcy także do mniejszych miast docierali. Mamy świadomość tego, że w takich miastach jak Bratysława czy Warszawa te wszystkie osoby, które przebywają, nie znajdą miejsc w szkołach, nie znajdą miejsc w przedszkolach. To jest także kwestia organizacji zdalnej nauki dla dzieci z Ukrainy, ponieważ dziś razem z nami był ambasador Ukrainy w Polsce, pan Andrzej Deszczyca, który mówił właśnie o tym, jak zależy rządowi ukraińskiemu, aby jak najwięcej osób pozostało w ukraińskim systemie oświaty, aby jak najwięcej osób, jak najwięcej dzieci korzystało właśnie z nauki zdalnej. To także kwestia przygotowania egzaminów dla dzieci z Ukrainy, dla młodzieży z Ukrainy. W wakacje odbędą się w Polsce zdalnie egzaminy maturalne dla młodzieży z Ukrainy. Będziemy przygotowywać w 6 największych miastach organizację tego typu egzaminu, który będzie zdawany zdalnie. Te osoby będą egzaminowane przez ukraińskich nauczycieli zdalnie. To wszystko wielkie wyzwania, które stanęły przed naszymi państwami z dnia na dzień. W wielu państwach to jest na dużo mniejszą skalę niż w Polsce, bo w Polsce jest dziś najwięcej uchodźców wojennych z Ukrainy. Wielu przedstawicieli innych rządów wsparło także polskie działania dotyczące dodatkowych środków na uchodźców, dodatkowego funduszu unijnego dla uchodźców wojennych z Ukrainy. Była mowa o tym, że właśnie zdecydowana większość państw już wykorzystała swoje środki z poprzedniej perspektywy finansowej.
Lub zakontraktowała już te środki na inne inwestycje i nie jest w tej chwili możliwe przenoszenie znaczących sum na pomoc uchodźcom. A nawet jeżeli jest możliwe i wszyscy deklarowali, że będą chcieli te środki wykorzystać, to są to środki daleko niewystarczające i formuła wykorzystania tych środków przesuniętych z innych funduszy, choćby przez organizację konkursów, grantów, powoduje, że te środki dotrą do tych, którzy pomagają za jakiś czas. A my dziś potrzebujemy tę pomoc solidarną, unijną. Cieszę się, że wielu przedstawicieli państw, które dzisiaj brały udział w dzisiejszej konferencji w Warszawie, popiera właśnie stworzenie dodatkowego funduszu. Była także mowa, że jest potrzebna większa elastyczność, jeżeli chodzi o wykorzystanie możliwości z przesunięć środków z poprzedniej perspektywy. Znaczy, chciałbym jasno powiedzieć, Polska również wykorzysta każdy cent, który zostanie przesunięty z poprzedniej perspektywy, aczkolwiek są to środki daleko niewystarczające. Są to środki, które nie pozwolą, aby móc sprawnie działać w tej chwili i finansować pomoc uchodźcom. Potrzebny jest dodatkowy fundusz. Szanowni Państwo, podjęliśmy taką wspólną decyzję, że we wrześniu odbędzie się kolejne takie forum. My rozpoczynamy dzisiaj maraton. My nie rozpoczynamy krótkiego biegu. Są potrzebne rozwiązania systemowe na lata. I te idee wynikające właśnie z pomocy uchodźcom wojennym z Ukrainy muszą w dalszym ciągu być przedmiotem naszych rozmów, wymiany doświadczeń, informacji i takie kolejne forum planujemy na wrzesień. Jeszcze nie potrafimy dziś odpowiedzieć, gdzie ono się odbędzie. Jak będzie potrzeba, odbędzie się w Warszawie, ale także inni przedstawiciele rządów deklarowali chęć organizacji takiego forum kolejnego na jesień, dziękując Polsce za to, że wyszła z taką inicjatywą. Chciałbym dodać, że my w Polsce takie rozwiązania systemowe w tej chwili wypracowujemy wspólnie z samorządami. Powołaliśmy zespół rządowo-samorządowy do spraw właśnie wypracowania systemowego założeń, które pozwolą nam, aby pomóc osobom, które w Polsce będą chciały w dalszym ciągu pozostać. Chodzi przede wszystkim o kwestię opieki nad dziećmi, edukacji i dostępu do rynku pracy. To jest wyjątkowa migracja. Co czwarty uchodźca w wieku produktywnym, który dotarł do Polski, podjął legalnie pracę. To jest niespotykane na skalę światową, jeżeli chodzi o historię migrantów na świecie, żeby w tak krótkim czasie tak wiele osób podjęło pracę. Ta liczba osób wzrasta z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień. Jesteśmy w tej chwili przed rozpoczęciem pracy sezonowej w Polsce i myślę, że ona również pozwoli na to, że znacząco ta liczba w najbliższym czasie się zwiększy. Mam nadzieję i podtrzymuję tą deklarację, że jeszcze w maju przedstawimy pierwsze systemowe rozwiązania zespołu rządowo-samorządowego, tak żebyśmy mogli razem procedować te kwestie w parlamencie pod koniec maja, żeby z końcem czerwca, kiedy kończy się ten okres 60 dni dodatkowych dla polskich rodzin związanych ze świadczeniem na pomoc uchodźcom, rozwiązania systemowe pozwalały na lepsze usamodzielnienie się, adaptację uchodźców w Polsce. Te działania w tej chwili podejmujemy wspólnie z samorządami. Jutro kolejne spotkanie dotyczące rynku mieszkaniowego, dotyczącego prawa budowlanego przede wszystkim. Potrzebne są także w tych kwestiach zmiany, aby elastyczniej podejść do kwestii. Polacy przed wojną mieli problem z dostępem do mieszkań. Dziś w związku z migracją do Polski wielu uchodźców wojennych z Ukrainy jest to problem, który trzeba pilnie rozwiązać i również jutro będziemy na ten temat rozmawiać na roboczo z samorządowcami, ale chcemy w najbliższym czasie także z taką inicjatywą legislacyjną wyjść. To już kwestia koordynacji Ministerstwa Rozwoju. Jak Państwo widzą, temat związany z uchodźcami obejmuje szerokie spektrum wielu kwestii. To także kwestia służby zdrowia. Na marginesie dzisiejszego naszego spotkania spotkałem się także z ministrem do spraw uchodźców Wielkiej Brytanii. To już kolejna wizyta pana ministra Harringtona w Polsce. Wspólnie podejmujemy wiele działań, aby także wielu uchodźców, którzy chcą, mogło trafić do Wielkiej Brytanii. Wiele osób już wyrobiło wizy. Powstanie także kolejny punkt w Polsce wyrabiania wiz i informacji na temat legalnego pobytu w Wielkiej Brytanii dla uchodźców wojennych z Ukrainy. Tutaj ta współpraca dobrze się układa, aczkolwiek wiele osób wyrabia wizy i ostatecznie trzyma te wizy, a nie jedzie do Wielkiej Brytanii. To jest taka jedna kwestia, o której dzisiaj rozmawialiśmy, jak spowodować, żeby więcej osób, które otrzymały wizy, mogło tam trafiać. Myślę, że wiele osób wyrabia te wizy po prostu na zasadzie takiej pewnej polisy, żeby mieć jakąś możliwość dalszego pobytu w innych państwach.
Dziś te doświadczenia, o których rozmawialiśmy, spowodują, myślę, że w najbliższych dniach razem z samorządowcami wypracujemy takie założenia systemowe, aby móc z końcem czerwca, na początku lipca powiedzieć, wchodzą w życie kolejne programy, które pozwolą, żeby te osoby, które trafiły tutaj, które uciekały przed wojną, mogły się w Polsce zaadaptować, co najważniejsze dla nas, nie kosztem Polaków, ale przede wszystkim we współpracy z Polakami. Bo jeżeli dzieci ukraińskie trafią do polskich szkół, to nie kosztem polskich dzieci. Jeżeli na rynku pracy pojawią się nowi pracownicy, to nie kosztem polskiego pracownika. To jest bardzo ważne, to jest kwestia dla nas najważniejsza, interes i bezpieczeństwo Polaków, a myślę, że będziemy wspólnie razem w stanie sprostać tym wyzwaniom, które przed nami. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Drodzy Państwo, przechodzimy teraz do pytań. Jeżeli takie są, to zapraszam. Tematem dzisiejszej konferencji jest posiedzenie ministrów do spraw uchodźców wojennych z Ukrainy. Zapraszam do zadawania pytań właśnie w tym temacie. Zapraszam pana redaktora.
Dzień dobry, panie ministrze. Roch Kowalski, RMF FM. Mam kilka pytań związanych z incydentem dzisiaj, do którego doszło z udziałem ambasadora rosyjskiego. Przede wszystkim, czy ambasada rosyjska zawiadomiła, według pańskiej wiedzy, zawiadomiła policję o rzeczywiście chęci ścigania, w cudzysłowie, sprawców tego incydentu i jak Ministerstwo Spraw Wewnętrznych ocenia działania służb policji, czy
Jakim cudem? Ja tam byłem, mam to nagrane.
to uroczystość, wydarzenie, nie wiem jak to nazwać, zostało odpowiednio zabezpieczone?
Panie redaktorze, ja przed chwilą skończyłem spotkanie międzynarodowe z ministrami do spraw uchodźców. Pan minister Mariusz Kamiński wydał oświadczenie. Zachęcam do zapoznania się z oświadczeniem pana ministra Mariusza Kamińskiego i ja w tej chwili nie mam nic więcej do dodania.
Mówi pan o tym twicie, tak, ministra Kamińskiego ze stwierdzeniem, że ta uroczystość była legalna, ale jednocześnie minister Rau, minister spraw zagranicznych, mówi, że ten incydent jednak nie powinien mieć miejsca i ze wszystkich miar jest godny ubolewania.
Panie redaktorze, więc wejdę też w słowo.
Panie redaktorze, tak jak mówię, czy pan minister Rau wypowiadał się, pan minister Mariusz Kamiński wydał oświadczenie w tej sprawie. Zachęcam do tych oświadczeń. Ja nie mam nic więcej w tej sprawie do dodania.
Zapraszam. Pytanie w temacie konferencji, pani redaktor, zapraszam.
Postaram się. Monika Zdziera, TOK FM. Panie ministrze, chciałam zapytać o współpracę a propos pomocy niesionej uchodźcom z samorządami i o to, kto ze strony rządzącej był dziś na dzisiejszym okrągłym stole we Wrocławiu.
Dziś Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz rząd reprezentował we Wrocławiu wojewoda dolnośląski, pan Jarosław Obremski. Ja także poprosiłem swoich współpracowników z MSWiA, aby byli we Wrocławiu. Był dyrektor Departamentu Administracji Publicznej. Ja również wystosowałem pismo do organizatorów tego wydarzenia, że niestety, ale ze względu na spotkanie międzynarodowe w Warszawie nie mogę uczestniczyć w obradach samorządowego okrągłego stołu, ale liczę na to, że ustalenia podjęte tam we Wrocławiu staną się przedmiotem prac wspólnego zespołu rządowo-samorządowego, który pracuje nad systemowym rozwiązaniem problemu i na pewno gwarantuję, że zgłoszone postulaty przeanalizujemy i jeżeli będzie taka możliwość, to będziemy współpracować, aby je wdrożyć w życie. To znaczy dziś najważniejsze jest to, żeby wspólnie rozwiązywać problemy. Niestety, tak jak powiedziałem, ze względu na wydarzenie o randze międzynarodowej nie mogłem przybyć do Wrocławia i brać udziału w tym wydarzeniu organizowanym przez część samorządów, ale był przedstawiciel rządu i liczę tutaj, że ten nasz zespół rządowo-samorządowy w dalszym ciągu będzie pracował także nad tym, co zostanie wypracowane we Wrocławiu.
Zapraszam, panie redaktorze. Tematem konferencji jest posiedzenie ministra.
To ja tak słowem uzupełnienia też i do tych rekomendacji, do tej Białej Księgi przygotowanej przez samorządy. Jeżeli chodzi też o chociażby prace sezonowe, tą relokację z większych miast do mniejszych, czyli rozumiem, że Państwo przygotujecie jakiś spójny program, który będzie właśnie zadeklarowany dla uchodźców.
Panie redaktorze, te rozwiązania muszą być skuteczne. Dlatego dzisiaj rozmawialiśmy i wymienialiśmy poglądy, które działania są skuteczne, a które działania nie są skuteczne. Były państwa, które mają w kwestii uchodźców dużo większe doświadczenie niż Polska. Na przykład były państwa, które doświadczyły uchodźców wojennych w trakcie wojny na Bałkanach. Były państwa, które, takie jak Niemcy czy Wielka Brytania, które mają dużo większe doświadczenie, jeżeli chodzi o także relokację w ramach własnego państwa uchodźców. I cieszę się, że była dzisiaj okazja porozmawiać. Minister z Wielkiej Brytanii mówił także na spotkaniu bilateralnym: panie ministrze, odradzam pewnych działań, one może parę osób będzie pana namawiało do nich, ale one niewiele dadzą. I będziemy wypracowywać z samorządami taki model, który pozwoli, żeby te mniejsze miejscowości były bardziej atrakcyjne Z punktu widzenia uchodźców, ponieważ uchodźcy chcą pozostać w dużych miejscowościach z wielu powodów. My również rozmawiamy z nimi, badamy te powody, dla których chcą pozostać w wielkich miastach, ale za chwilę, tak jak powiedziałem, na przykład w Warszawie może być problem z opieką nad dziećmi, może być problem z miejscami w szkołach, przedszkolach i wtedy atrakcyjność mniejszych miejscowości związana z rynkiem pracy czy z systemem edukacji, mam nadzieję, będzie większa. Jeżeli wypracujemy z samorządami jakiś program, który pozwoli na to, żeby skutecznie relokować osoby w ramach Polski do mniejszych miejscowości, to na pewno będziemy o nim mówić. Ja nie chciałbym z góry zakładać, że dziś mamy już taki program, który będzie skuteczny. Pracujemy nad tym. Chcemy na pewno, aby także w dużych miastach te osoby, czy pomoc tym osobom, ich aktywność na rynku pracy nie była kosztem Polaków. I to jest niezwykle ważne dzisiaj, aby taką ofertę przygotować, która pozwoli, aby te osoby chciały dobrowolnie trafiać także do mniejszych miejscowości.
To kiedy ten program mógłby już wejść w życie?
Tak jak powiedziałem, w tej chwili mamy 60 dni na to, czyli do końca czerwca. Przyjęliśmy maj, czerwiec, ten czas na to, aby wypracować rozwiązania systemowe. Nie tracimy żadnego dnia. Po długim weekendzie rozpoczęliśmy pracę, zespoły, podgrupy działają. Dzisiaj spotkanie z ministrami innych państw. Jutro wracamy do podgrup związanych z różnymi tematami, jeżeli chodzi o kwestie chociażby związane z edukacją czy z budownictwem, z prawem budowlanym. Idziemy do przodu. W przyszłym tygodniu, myślę, pierwsze takie rozwiązania, które będą dotyczyć opieki nad dziećmi, wspólnie wypracujemy ze stroną samorządową.
Dziękuję. Pani redaktor, zapraszam. W temacie konferencji zapraszam.
Dzień dobry. Tak, dzień dobry. Agnieszka Zielska z PAP-u. Ja chciałam zapytać o ten postulat utworzenia nowego budżetu w Unii Europejskiej na rzecz pomocy uchodźcom. Na jaką kwotę Państwa zdaniem taki fundusz powinien zostać powołany? Które państwa wspierają tutaj głos Polski, ten postulat o utworzenie takiego funduszu? Czy jest możliwe wypracowanie jakiegoś wspólnego apelu do Unii Europejskiej? W kontekście konferencji chciałam też zapytać o nieobecność Francji. Jak Państwo oceniają w takim razie zaangażowanie Francji w pomoc uchodźcom? Czy oczekują Państwo więcej działań ze strony Francji? I wracając jeszcze do incydentu z udziałem ambasadora, według informacji Polsat News ambasador Andriejew wystąpił do polskich władz o ochronę i chce złożyć kwiaty na cmentarzu właśnie w asyście polskich służb. Czy ma Pan informacje w tej sprawie i czy udzielenie takiej ochrony jest brane pod uwagę? Dziękuję.
Pani redaktor, nie mam informacji w tej sprawie. Jeżeli chodzi o kwestię udziału innych państw, które pomagają uchodźcom w tego typu formacie, myślę, że to ważne, żeby się spotykać, rozmawiać. Dziś rozmawialiśmy w formacie 13 państw. Myślę, że także w kolejnych spotkaniach będziemy dopraszać inne państwa, które pomagają uchodźcom. Państwa z naszego regionu, z Europy Środkowo-Wschodniej głośno mówiły o tym, że dodatkowe środki w ramach Unii Europejskiej są potrzebne, takie, które będzie można też wydatkować w miarę prędko, żeby nie czekać tutaj na możliwość rozpisywania konkursów, grantów i tak dalej. I myślę, że ten postulat Polski, aby zwołać jak najszybciej szczyt Unii Europejskiej, żeby móc rozmawiać o dodatkowych środkach, ma w naszej części Europy, wśród tych państw, które graniczą z Ukrainą, duże poparcie. Co do tego, jakie koszty są ponoszone przez poszczególne państwa i przez Polskę, my w tej chwili pracujemy na pewnych szacunkach, bo na początku, w kwietniu i w marcu to było dużo więcej uchodźców, którzy docierali. Dziś część osób, nieznacząca, ale jednak część osób myśli o powrocie, a część już wraca. Jakaś część osób zastanawia się, co dalej. Dziś potrzebujemy rozmowy na poziomie unijnym o dodatkowych środkach. Pan premier Mateusz Morawiecki w liście do pani szefowej Komisji Europejskiej przedstawił wstępne szacunki, ale jesteśmy tutaj otwarci na dyskusję, bo myślę, że niezwykle ważne jest to, aby te środki, aby taki fundusz został powołany.
Dziękuję, panie redaktor. Zapraszam, panie redaktorze. W temacie konferencji ja przypomnę państwu, bo te pytania się powtarzają, pan minister odnosił się również.
Tak jest.
W temacie konferencji zapraszam redaktora.
Tak jest, tak zamierzałem. Michał Gołębiowski, TVN24 się kłaniam. Tak nieco w uzupełnieniu też do pytania koleżanki o te wykorzystanie środków już z tych istniejących funduszy, z przeniesionych, mam na myśli EU React. Jak rozumiem, pan minister powiedział, że one też będą wykorzystane. Te 560 milionów euro, które są z przeniesienia, jak rozumiem, one też będą przez Polskę wykorzystane, te każde euro, ale także w kontekście tego nowego funduszu, kiedy jakiś zespół, czy jest do tego potrzebny do powołania, aby taki fundusz nowy powstał, kiedy on ma szansę ewentualnie powstać, bo jak rozumiem, czas gra tutaj ogromną rolę. O jakich kwotach też mówimy, jeśli chodzi o zapotrzebowanie, no i właśnie te pieniądze, które już są od paru tygodni, jak rozumiem, decyzja o ich przyznaniu zapadła. Dziękuję.
Po pierwsze, to nie są w takiej skali środki, o których pan redaktor mówi, ze względu na to, że część z tych środków, znacząca, jest już zakontraktowana na inne działania. To znaczy, jeżeli na przykład z tych środków pokowidowych, prawda, są środki w ramach programu chociażby zakupu komputerów dla dzieci z terenów popegeerowskich, to my będziemy kontynuować ten program. Będziemy je zakupywać, a nie będziemy ich w tej chwili przesuwać na inne wydatki. I ministerstwo odpowiedzialne w Polsce za fundusze europejskie, Ministerstwo Funduszy w tej chwili sprawdza, jaka część jeszcze tych środków może być wydatkowana czy przesunięta na wydatki dla uchodźców. Jeżeli takie środki będą, to każde euro, które możemy wykorzystać, wykorzystamy. Aczkolwiek mówię, że to są środki, które możemy przesunąć ewentualnie w dużej mierze z funduszy, które już są zakontraktowane na konkretne wydatki. Nie będziemy przerywać inwestycji związanych z zaplanowanych inwestycji po to, żeby przesuwać środki na uchodźców, tylko będziemy w tej chwili starać się wykorzystać te środki, których moglibyśmy ewentualnie nie wykorzystać w innej sytuacji. My potrzebujemy funduszu, który idzie w miliardy euro, który idzie na pomoc nie Polsce, tylko tym uchodźcom, którzy do nas docierają. Przecież my nie chcemy funduszu dla siebie, my chcemy funduszu na pomoc uchodźcom, dla państw, które w tej chwili najbardziej pomagają, dla państw, być może to powinien być, tak jak proponował pan minister Mariusz Kamiński razem z panią minister spraw wewnętrznych Niemiec. Jest to jedna z propozycji taka, aby to było ryczałtowo na każdego uchodźcę, który trafi do danego kraju. Ale potrzebna jest dyskusja o środkach dodatkowych, a nie tych, które mogą być przesunięte z innych funduszy na pomoc uchodźcom.
Ale jak rozumiem, czy jakiś zespół, plan, zarys działania jak na razie nie ma, bo pan mówi, panie ministrze, o dyskusji, ale jak rozumiem, tutaj czas gra rolę, dlatego pytam o to, czy jak to wygląda na najbliższe tygodnie.
Nie, panie, to ja odpowiem panu tak. Żeby taki fundusz w Unii Europejskiej powstał, to jest potrzebny szczyt unijny, na którym szefowie państw zdecydują o utworzeniu dodatkowego funduszu. I Polska wystąpiła o zwołanie takiego szczytu, wskazując na to, że koszty, które ponosimy, idą w miliardy złotych, a nie w setki milionów, tak jak pan na początku mówił, że to są środki, które możemy dzisiaj wykorzystać. Są środki daleko niewystarczające, potrzebny jest dodatkowy fundusz i mamy nadzieję, że jak tylko zostanie zwołany taki szczyt, to będzie możliwość utworzenia takiego funduszu. Liczymy na to, że ten szczyt jeszcze będzie jak najszybciej w maju.
Dziękuję, drodzy Państwo, to było ostatnie pytanie. Dziękuję panu ministrowi za udział. Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.